No i tyle było z bossa, kurde. Ha, Spirit Rex też został pokonany, kurde. Nie było ciężko. Kurde, dość mało zdrowia zabrało mu to. A gdzie on zniknął? Chwila, chwila, chwila. Czy on mi gdzieś zniknął? Hej, cześć, witajcie. Witam w kolejnym odcinku z gry Primal Fear. No i cóż, <laughs> może jestem bardzo głupi, ale chciałbym sprawdzić... O, co tam jest za ten? Demonic Hyaenodon. Nie, nie chcemy z tobą walczyć. Przynajmniej nie póki ty nas nie zaatakujesz. No i cóż, pojawiły się tutaj jakieś Primal stworzonka. Mamy Primal Broodmotherkę, no i Primal Dodo Rexa. No i tutaj pojawia się jedno zasadnicze pytanie. Czy w jakimś stopniu ja jestem w stanie któreś z tych stworzeń pokonać? Tak na dobrą sprawę, weźmy na pierwszy ogień tego ziomeczka. Evil Monkey. Okej, to też chciałbym podnieść. Może nie będzie źle. Może nie będzie źle. Ty nigdzie nie leć, ziomek. Pytanie, czy to spadnie w dół? Tak, to spada w dół. Dobra. I może być tak, że ja będę w stanie go pokonać. W ten sposób. No ale to zobaczymy. Kurde, spada mu życie. Jest dobrze. Póki co. Ty, gdzie ziomek lecisz? Gdzie ty uciekłeś? Niedobrze. Bardzo niedobrze, że uciekłeś. Spróbujmy jeszcze Broodmotherkę. Jak tak przeatakować troszeczkę. Uuu, <laughs> ty to zaraz zlecisz, koleżanko. Pięknie, udało się pokonać. No dobra, no to gdzie jest ten drugi ziomek? Gdzie on teraz mi uciekł? Nie chciałbym z tej skałki schodzić, jeżeli nie będzie to absolutnie konieczne. 10 poziomów, kurde. Ładnie. Zwiększmy sobie obrażenia, dlaczegoż by nie? No i co? Chyba jednak będziemy musieli zejść. Bo przynajmniej na chwilę obecną go nigdzie nie widzę. Dobra. Podnieśmy cię. W sumie też uleczmy. Chociaż to może później. Dobra, to mamy to. Tu mamy Ekusa demonicznego. Czy ja będę w stanie... Kurde, mam nadzieję, że on tu nie przylezie. Chciałbym zebrać w miarę możliwości.
Ciebie. Okej. Primal Hide. Fajnie. To nam dało dość dużo tego. Tak, jak widzicie, zrobiłem siodełko i strasznie kijowo to wygląda. No ale cóż. Niestety, no tak wyszło. Tu jest ten Dodorex. Tu raczej nam nic nie grozi, chyba że to jest, no właśnie, Primal Tyla. Hehehe, fajnie. Podoba mi się to. Dobra, spróbujmy tak czy inaczej trochę tu podziałać, popokonywać tych mocniejszych stworzeń. Więc tak, to leci tu. I to tak czy inaczej powinno zadać mu jakieś tam obrażenia przynajmniej. Ładnie. I co teraz, kolego? Spróbujmy jeszcze to tutaj zrzucić. Zawsze to będzie bliżej. Nas to nie zaatakuje, ale go jak najbardziej może. Dokładnie. To był dobry pomysł. Tak przynajmniej uważam. Zejszło mu się ładnie, ładnie, ładnie. To mi się podoba. Mam nadzieję, że ty nie dostaniesz obrażeń od upadku. Nie, nie dostałeś. Super. Primal Hide jeszcze więcej. Jeszcze bardziej mi się to podoba, <laughs> szczerze powiedziawszy. No i z tym drugim, ostatnim nie będzie tak łatwo. 170 elementów już mamy od pokonywania tych stworzeń. Zobaczmy. Tu mamy tego ziomka Dodorexa. Mam nadzieję, że on tutaj się nie dostanie. Bardzo dużą taką mam nadzieję. Nie wygląda na to, by mógł. Ładnie obrażenia wchodzą. Jeszcze raz rzucimy. 80 milionów, to już malutko. Ty tu, ziomek, nie wchodź nigdzie. Dobra, 60 milionów. Tych stworzeń i tak nie można oswoić, także nic nie szkodzi, żeby je pokonywać. Wystarczy je zblokować i tak na dobrą sprawę. <laughs> Bardzo ładnie nam to idzie, szczerze mówiąc. Ładnie, pięknie. Primale już w dużej części tak na dobrą sprawę zostały pokonane. Co ty kuźwa robisz, gościu? Nie zostawiłeś żadnego jajeczka, czyli to muszę zwykłego Dodorexa, rozumiem, znaleźć. Albo jeszcze jakiegoś innego dziwnego. No bo nie ma jajeczek. A szkoda, trochę miałem nadzieję, że zostawisz.
6 poziomów, bardzo ładnie. <laughs> 282 elementu, a ja nie mam jeszcze żadnych egramów. No trudno. Dobra, 10 tysięcy, 10 tysięcy obrażeń. Fajnie. Primal Hide jak najbardziej będzie nam, Blood będzie nam potrzebne, ale to w przyszłości. No i co? Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, postaram się zawalczyć dzisiaj z jakimś stworzonkiem ciekawym. Mianowicie mam nadzieję spotkać jakąś Origin. Nie wiem, może Wivernę, może jakieś inne stworzenie. Kurde, 217 boss esencji. Ty, ja takich liczb tak na dobrą sprawę nigdy nie widziałem w tej grze. No dobra. Ale to, co ja chcę zrobić, to. Kurczę, gdzie to jest? Na pewno mieliśmy potkę. A kuźwa, gdzieś jej nie widzę. Dobra, jest. Możemy użyć równie dobrze tej, to nie stanowi problemu. Dobra. Ciebie podnosimy, kolego. Demonic Egg. Jak najbardziej chcemy. Chwila, chwila. Jak stworzenia tworzą Demonic Egg, to znaczy, że one są do czegoś potrzebne. Czyli będzie trzeba jakieś demoniczne stworzenie wrzucić zaraz do kapsuły. Więc tak, przejdźmy najpierw do teleportu. Troszeczkę się pobawiłem. Troszeczkę, tak na dobrą sprawę tylko to zrobiłem. No i mamy pierwszy artefakt już pod teleportem. Reszty nie wiem, gdzie są, ale to się prędzej czy później okaże. No i będzie trzeba powolutku, bo powolutku, ale szukać, myślę, kurde, następny się nie zrespił. Ciężko. Będzie trzeba powolutku, bo powolutku, ale szukać miejsca na walkę. W pierwszej kolejności chciałbym zawalczyć z Wiwerną, jeżeli będę w stanie, ponieważ widziałem, że daje transmitter. Także zróbmy to. Boss Summoners, tier 1. Tu musimy wrzucić. Kurde, stópki, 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 dużo stópek dostaję. Tu musimy wrzucić artefakt. Tutaj mamy. Strasznie się denerwuję. Mam nadzieję, że nie zrobi mi zbyt dużej krzywdy. Tak, zróbmy to w ten sposób. Origin Wyvern Boss. Kurde, może być to ciężkie. Może być to jak najbardziej ciężkie. Jesteś. Byle nie aktywować ciebie zbyt blisko bazy, bo to może być opłakane w skutkach. No i co? W pierwszej kolejności ja chyba przejdę po prostu tym ziomeczkiem. Poszukam miejsca, gdzie moglibyśmy zawalczyć. No dobra, teoretycznie tutaj mogłoby to całkiem ciekawie zadziałać. Nie wiem, czy będzie w stanie tutaj przelecieć. Oby kurde nie. Chociaż to jest bardzo ładne miejsce, szczerze powiedziawszy. Bardzo mnie się podoba. No i mamy tutaj smoka. O kurczę, pierwszy raz tu jestem, a jest to tuż obok mojej bazy. Cholerka.
Coś wybucha. Sprawdźmy, co to. No, myślę, że to może być dobre miejsce do walki z wiwerną. Chyba. Nie wiem, mam nadzieję. No dobra. Raz kozie śmierć. Nie będę sprawdzał, co to tam było. Nie chce mi się, szczerze powiedziawszy, szukać wyjścia, później szukać z powrotem wejścia. Ustawmy się. Megalania z podziemi. Dobra. Megalania została pokonana. I teraz tak. Z ciebie na pewno chcemy power up. Kurde, a ja jedzenia nie mam. Zjedzmy sobie tego troszeczkę. No i co? Miejmy nadzieję, że nam się uda. Są jak zwykle dwa uda, albo się uda, albo się nie uda. Wiecie co? Jeszcze jedną rzecz zrobimy. Wrzućmy od razu mu żyćko. Może ze dwie sztuki przynajmniej. Może to nie być złym pomysłem. Może na strzała nas nie zje, co? Tak myślę. Dobra, robimy to. Dobra. Origin Wyvern. Dostaje cały czas obrażenia, jest dobrze. Jeszcze więcej jej wrzućmy. Kurde, nic nie widzę. No dobra, ale chyba nie ma możliwości, żeby stąd odlecieć. Jeżeli tak, to super. Pomyślę, że ja bym miał z tym walczyć tak normalnie. No i pięknie, udało się. Pokonaliśmy ją. Mamy pierwsze schematy, pierwsze rzeczy originowe. Kurde, 4600 pancerza. Czy wy to widzicie, cholera? Biorę to, biorę to, jak najbardziej. Biorę, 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 wszystko biorę. Moje, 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 moje. No dobra. Kurde, 11 tysięcy pancerza. Nigdy tyle nie miałem. Co to mnie atakuje? Megalania. Kurde, jak ty się uchowałaś, kobieto. Skąd ty się tu wzięłaś? No dobra, mamy to. Pierwsze stworzenie Origin zostało pokonane. Pytanko się pojawia, czy coś może jeszcze z ciałka zostało. Ej, ładnie to wygląda. Nie powiem, że nie, naprawdę ładnie. No ale co? Nie wyszło. Jak to się mówi. Zobaczmy. Co prawda z tego raczej już nic nie podniosę, ale może. Nie, z tego już rzeczywiście nic nie podniosę. Podnieśmy, weźmy może demonik małpeczkę. Siarka, skóra, prastare, surowe mięso, czyli nic tak na dobrą sprawę. Nic, co byłoby nam w jakimkolwiek wielkim stopniu potrzebne. No dobra, to jak już jestem tak ładnie zachęcony, spróbujmy to zrobić jeszcze z jednym bosikiem. Chociaż nie wiem, czy będę w stanie. Wlećmy sobie tutaj.
Ja to sobie miejsce ustawię jako bitwy z bossem. Wiecie, już będę miał takie miejsce obcykane, na pewno to tu działa. Fajnie to się tu walczy. No i proszę, tutaj mamy drugie ciało wiwerny. Kurde. Trochę creepy. Tam mieliśmy posąg smoka, tu mamy ciało wiwerny. No ale dobra. Gdzie ja tu wchodziłem? Już nie wiem. Teraz to już sam się pogubiłem. Tak czy inaczej jest to nieważne. I tak będziemy raczej tutaj walczyć. Ona wpadła tam, czyli to było wyżej. Po prostu. Dobrze. Bardzo mi się to podoba. Mamy to miejsce z powrotem. Ciebie schowamy, nie jesteś nam na razie potrzebny. I tutaj, gdzie jest? Zmień nazwę. Boss Arena. Pięknie. Niniejsze możemy się przeteleportować do bazy numer 2. I swoją drogą, skoro tak ładnie nam idzie, to ja to wszystko sobie wrzucę chyba. No i skoro nam tak ładnie to wszystko idzie, zobaczmy, czy nie transmitter. Chcę replikator. Mogę, jak najbardziej. Powinno chyba być nas stać. Oby. Kurde, polimer i sztabki metalu. Zawsze te cholerne sztabki metalu. No dobra, także ja na szybko idę sobie po farmie. No i zaraz się widzimy, dla was to będzie chwila. No dobra, w końcu mamy replikator. Możemy go wytworzyć. Ładnie, poproszę. Postawmy to tutaj bliżej, żeby nie daj Boże nam nie zniknął. I teraz tak. O, jeszcze metalu nie przyniosło. Dlaczego? Co, gro? Dziękuję. Teraz tak, kolejna rzecz to jest po pierwsze się nakarmić, po drugie wrzucić jeszcze tutaj elementu troszeczkę. Element. Wrzućmy z 200 i powinniśmy móc teraz wyrobić sobie transmitter. Kurde, 1000 sztabek metalu. Niestety. Niestety jeszcze chwilę musimy zaczekać. Ale za to mam kolejne demonik kible. Także jest to też jakaś tam dość ciekawa myśl. No i co teraz chciałbym zrobić? Może jeszcze generator, jeżeli będę w stanie. Nie jestem pewien, czy mam odblokowany. Bardzo mocno się zafiksowałem na punkcie, niestety, na punkcie czego? Na punkcie oczywiście transmitera. No zobaczymy, do używania transmitera chyba też będzie potrzebny generator. O, to jest dość ciekawe.
Wrzućmy w każdym bądź razie to i kolejnym bossem, którego chciałbym pokonać, będzie Kairuku. Dlaczego by nie? A co to takiego? Skynet, The Mechanical Monster. To może być ciekawe. O nie, mam dwa. Kurde. No dobra, trudno. Zrobimy dwa. Miejmy nadzieję, że zrobimy. Teleportujmy się w takim wypadku do naszej bazy. W sensie bazy. Boss areny. Aha. I co? I nic. Jeszcze raz. Boss arena. No nie mogę. Kurde, a dlaczego? Coś się zepsuło, moi mili. Spróbujmy może stąd. Boss arena. No nie jestem w stanie się tam teleportować. Cholercia. No trudno. Z tym powinniśmy dać sobie radę nawet w szczerym polu, szczerze powiedziawszy. Przejdźmy do artefaktu jak tak. Już przez chwilę myślałem, że w ogóle przestało mi to działać. Całe szczęście tak się nie stało. Czy kolejny artefakt? Nie, niestety nie udało się go jeszcze odtworzyć na nowo. A tu weźmiemy sobie malina, bo jest najszybsza ta nasza malina. Tu proszę, żebyś spadł niżej, panie Kairuku. Dobra. Chyba tyle powinno być w porządku. Alpha Griffin nie stanowi chyba zbyt dużego wyzwania dla naszych postaci. Dobra. Ładnie, siedźmy tu. I teraz chciałbym... O, użyjmy to w ten sposób. Dobra. On już zaczął dostawać obrażenia, niestety póki co dość małe, a szkoda. Zwiększmy je troszkę. O, tutaj wybuchło i teraz powinno być całkiem blisko. Taką mam nadzieję. Ile ty masz jeszcze życia? Oj, to trochę dłużej zajmie. Jak tak. Zróbmy to może tak jeszcze. I jeszcze jedną rzecz zapomniałem zrobić oczywiście. Power up. Jak najbardziej. Dobra, gdzie jest nasz przyjaciel? Tutaj. Co prawda obrażeń nie za bardzo mu to zwiększyło, no ale trudno. Jakieś tam dość wysokie są. Ty idź może w tą stronę, jak tak. Dobra. Jak ciebie obrócimy, jeżeli będę w stanie oczywiście. Dobra. Mamy to. Ładnie, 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 ładnie. To mi się podoba. Tu masz coraz większe obrażenia. Ty dostajesz. Jest, rozpędziło się.
A teraz w ogóle nie dostajesz. Kurczę. Trochę bez sensu to jest, no ale niech będzie. Tu dostałeś perfidnie w twarzyczkę. No i gdzie on ucieka znowu, kurde? Chodź tu, ziomeczku. Już malutko zdrówka ci zostało, przyjacielu nasz miły. No i pięknie, udało się. Co teraz dostaliśmy? Niestety dalej nie to, co chciałem, a szkoda. Ale mamy kolejne Origin Flag Chest Piece. Mam na myśli generalnie secik originowy. Kolejne rzeczy z tego setu. Jeszcze tak naprawdę tylko mi brakuje nóżek i będę miał cały set. Ciekawe, czy za to jest jakiś bonus. Mam nadzieję, że tak. No ale dobra, przerzućmy jeszcze skórkę tylko. Dziękuję pięknie. Dalej wyglądamy niezwykle stylowo. Nie masz staminy, kolego. Niedobrze. Trochę ci to zabrało. Pardon, zróbmy. Powinno ci całkiem szybko się odnowić. I teraz, zamiast zrobić to po tamtej stronie, zrobimy to z tej strony. Może to będzie lepsza opcja. Dobra, już masz? Masz 211 tysięcy. Tak tylko troszeczkę. Oby tędy tylko nie wskoczył. Chociaż nie jestem pewien, czy mógłby. Zrobiłem ci power upa, czy nie, bo już nie jestem pewien. Oczywiście, że nie. Brawo ja. Dobrze, jak tak, to zacznijmy jeszcze raz się bawić. No i proszę, teraz ma znacznie mniej zdrowia. To jest zastanawiające. Czyli zależy, jak się też trafi troszeczkę. Ej, gdzie ty poszedłeś? Wracaj tutaj. No i dobra. Kolejna, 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 kolejna poczwara została pokonana. Ładnie. Podoba mnie się. Dlaczegoż by nie? Pokaż, kotku, co masz w środku. Nic. No dobrze. Tego się w sumie spodziewałem, że tak to się skończy. Troszeczkę polimeru zawsze też zyskamy z tych stworzeń. Czy może artefakt? Tak, artefakt mamy, czyli kolejne stworzenie będzie z kolejnym stworzeniem właściwie będziemy mogli walczyć. Weźmy to ze sobą i wracamy jeszcze do bazy. Jak tak. I zobaczmy transmitter. Ładnie, możemy zrobić, fajnie.
Mamy transmitter, wyłącz. Nie potrzebujemy, żeby to było cały czas włączone. Tutaj postawmy sobie. Otwórz ekwipunek. No i właśnie, jako że nie mam, to chyba nie mogę. Dino Scan Permissions, Tribe Only, All, niech będzie. No i właśnie, nie mogę tego zrobić, bo nie mam generatora. A szkoda. W takim wypadku spróbujmy jeszcze z jednym bossem. Mam nadzieję, że się uda. Origin Rex, który, kurczę, który może nam dawać to, czego potrzebujemy. To wszystko powrzucajmy. Origin Blood. Kurde, dwie sztuki tylko. Szkoda. Czy ja dostałem nóżki? Tak, dostałem. Nawet nie spojrzałem na to. Czyli mamy tak na dobrą sprawę cały pancerz. 27 tysięcy. Powinno to na jakiś czas starczyć. Taką mam przynajmniej nadzieję. No i tak, wiecie co? Nie wiem, z czym <laughs> spróbować, szczerze powiedziawszy. No ale nic to, spróbujmy z Rexem. Wydaje się, nie wiem, najprostszy. Chociaż tak na dobrą sprawę reszta stworzeń powinna i tak być prosta. Tym bardziej, że troszeczkę to cheezujemy, nie ukrywajmy. Nie da się temu zaprzeczyć. Także jeszcze raz, last remote location. Chciałbym być trochę wyżej, tak myślę. O, co tam było? O, nie podniosłem, szkoda. Kurde, chciałem, żeby to mi wróciło, a nie podnieść dinozaura. Gro, powinnaś o tym wiedzieć. Swoją drogą jest śmieszna sprawa, że musimy mieć Soul Trapa, żeby podnieść takie rzeczy. Dość niespotykane, no ale cóż, nie będę się kłócił, bo nie o to tutaj chodzi. No i dobra. Panie Mesopithecus, mam nadzieję, że tym razem również uda nam się pokonać to, co mamy w zamiarze pokonać. Kliknijmy Power Upa, dajmy tobie potkę, na wszelki wypadek lepiej mieć. Nas nic to nie kosztuje, tak? A zawsze ubezpiecza nam w pewnym stopniu tyły. No i dobra, to wrzucamy. Tutaj dawaj Reksika, no i próbujemy. Kurde, dość mało zdrowia zabrało mu to. A gdzie on zniknął? Chwila, chwila, chwila. Czy on mi gdzieś zniknął? Nie dostaje obrażeń. Czyli go tu generalnie nie ma, tak? Dobrze to rozumiem.
Kuźwa, jestem pewien, że zejdę i zaraz wyskoczy mi spod ziemi. No nie, nie ma go. Co to za oszukaństwo? Ej, bez sensu, zniknął mi kurde boss. Jak to się stanęło? Nie powinno coś takiego się dziać. No nic. Nie pokonamy w tym odcinku w takim wypadku niestety tego ziomka, no bo go nie ma, po prostu. Wziął przepad. Znikł. W takim wypadku nie wiem, jak długi wyszedł to odcinek, mam nadzieję, że dość sporo czasu. No ale cóż, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. No i do zobaczenia. Hej, cześć i czołem, pa! Okej. Wiecie co, już miałem kończyć odcinek. <laughs> I nasz ziomek się pojawił. No dobra, spróbujmy jeszcze raz w takim wypadku. Widać, że nie wpadł pod ziemię. Kurde, a to dziwne, bo tak, no nie wiem. Strasznie dziwnie to wszystko. Nie wiem, czy nawet mogę ująć, że to działa, bo to tak nie bardzo, powiedzmy. No i w dziwnym miejscu troszkę stoi. Mam nadzieję, że uda nam się go w ten sposób tak czy inaczej pokonać. Dawaj power upa. Dobra, ładnie. No i spróbujmy. Dobra, jakieś tam obrażenie na pewno zaczął dostawać. Tutaj idzie całkiem dobrze. O, wracaj do strefy obrażeń, przyjacielu. Dobra, to znowu jest w strefie obrażeń, fajnie. Dziwne, bo tam wskoczył, kurde, tu wyskoczył. Mam nadzieję, że nie wejdziesz tutaj. Oj, wszedł. Oj, to niedobrze. Czekajmy, może się uda uciec. Dobra, jak tutaj wskoczymy, to już nie powinien znowu stanowić nam przez jakiś czas problemu. A to przynajmniej taką mam szczerą nadzieję. Dobra, tam sobie hasasz, przyjacielu, chodź tu. Dobra, znowu dostajesz obrażenia. Ładnie, ładnie, ładnie. Okej, teraz znowu idziesz w tamtą stronę. I znowu mi tu wleziesz. A po co? Mógłbyś tam sobie siedzieć. Też nie byłoby problemu, co? Kurde. Walnijmy jeszcze tutaj. Jak będzie szedł, to niech idzie po prostu z obrażeniami. Oż ty kuźwa. Oszukałeś.
No dobra, udało się chyba. Tak jest. Dostaliśmy dalej nie ten schemat, <laughs> kurde, szkoda. A i tak poszło bardzo ładnie, tak mi się wydaje. I to już nie było takie... To już nie było to samo, co przedtem. Teraz troszeczkę musiałem pogłówkować mocniej, żeby mi się udało go pokonać. 5000, 5600, 6000. No ale dobra. Kolejny boss originowy został pokonany. Także ja niniejszym dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. No i jeżeli jesteście w stanie, oczywiście proszę o nazwy dla kolejnych dinozaurów, które oswoiliśmy, oraz żebyście mi podpowiedzieli może, który boss originowy będzie odpowiadał za generator. Także ja dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. Jeszcze raz to mówię, wiem, no ale trudno. Do zobaczenia. Hej, cześć i czołem, pa!